Czołem żołnierze!
Jak zawsze przybyło nas tu wielu, aby ponownie pokłonić się tym, którzy 73 lata temu złożyli swoje życie na ołtarzu wolności. Dziękuję za to świadectwo jedności i przywiązania do wspólnej tradycji i pamięci o martyrologii naszych przodków.
Bądź łaskaw dla tych, którzy polegli w lasach Piaśnicy, służąc wiernie ojczyźnie.
Wzywam was, męczennicy Piaśnicy, córki i synowie ziemi kaszubsko-pomorskiej, działacze społeczni i polityczni, księża i zakonnicy, dzieci i młodzież, zamordowani za wiarę i ojczyznę. Wzywam was do apelu.
Wielu jeszcze jest Polaków, którzy gdzieś tam w świecie spoczywają w bezimienny sposób, nawet nie wiemy gdzie, jak, jakieś nikłe informacje o nich zachowane urodzin, czasami gdzieś się w historii przejawiają, ale to wszystko wymaga ciągle jeszcze, żebyśmy my właśnie umożliwili im ten powrót do domu. To jest zawsze temat taki, który nie gaśnie w miarę upływu lat, wręcz przeciwnie, on jakby odnawia się. Każdy rok jest inny, chociaż co roku przeżywamy te same uroczystości, święta. Zawsze nasze doświadczenie, naszych pokoleń obecnie żyjących, w zestawieniu właśnie z tą pamięcią wyznacza nam pewne właśnie też jakieś zadumę, refleksję, jak się my mamy zachowywać, w którą stronę iść, jak rozwiązywać problemy. To jest tutaj wielka lekcja historii, nie?